On rozgromi twoje dziecinstwo.
Fuzjonek.
On z kreskówek mitów ma ze sto.
Fuzjonek!
Co jest?
Posłuchaj, co znalazłem.
O, to ty, Marco. Zapomniałem, że umiemy telepatię. Co tam masz?
Znalazłem jakiś dziwny kamień.
Kamień?
Tak, są na nim trzy dziwne rysunki. Jakiś kosmita, jakieś fale i gramofon.
Kosmita, fale, gramofon? Brzmi znajomo. Zaraz, czy to nie jest czas...
Poczekaj, zaraz wrócę. Ktoś stoi za oknem i gada jakieś dziwne rzeczy.
Oddajcie kamień!
Kiedyś wszyscy baliśmy się niektórych postaci z kreskówek. Nawet ja. I żeby wam to udowodnić, to razem z Marco Kubisiem przedstawimy wam 5 najstraszniejszych postaci z kreskówek.
Abramakabrak, czyli zombie iluzjonista z atomówek. Kiedyś był szanowanym człowiekiem, na którego występy zbierały się tłumy. Niestety podczas jednego z nich zdarzył się wypadek, który zakończył się śmiercią iluzjonisty, gdy został on zamknięty w czymś na kształt kolczastej trumny. Powrócił jako zombie, kiedy po latach trumna została przypadkowo otwarta i w tym momencie zaczął się horror dla wielu dzieciaków. Jego ciało było całkowicie zgniłe, jego ręce przeobraziły się w szpony, ale najstraszniejsza była oczywiście twarz, na której widniało złowieszcze spojrzenie przyozdobione krwiście czerwonymi oczami. Iluzjonista był dodatkowo wciąż ubrany w swój stary czarny strój, co dodawało mu powagi i przy tym potęgowało uczucie strachu. Z charakteru również był przerażający, bezwzględny i sadystyczny, co udowodnił wiele razy używając mrocznych sztuczek, jak na przykład przecięcie na pół przy pomocy piły.
Devimon, czyli pierwszy antagonista z Digimonów. Wyglądem przypominał połączenie diabła z wampirem, był cały czarny i posiadał wielkie mroczne skrzydła. Z twarzy był całkiem okej i nie był aż tak przerażający jak na przykład iluzjonista z atomówek. Ale to, co powodowało, że się go bałem, to jego motywy i charakter. Otóż Devimon był bezwzględny, potrafił zabić swoich pomagierów i był odpowiedzialny za tak zwane czarne zębatki, które wbijały się w dobre Digimony i zamieniały je w złe. Za każdym razem trząsłem się ze strachu, kiedy widziałem czarną zębatkę lecącą w stronę jakiegoś stwora. Pamiętam, że przeraziłem się też sceny, kiedy Devimon stanął do swojej ostatniej walki. Przyjął wtedy ogromną ilość czarnych zębatek, przez co niesamowicie urósł. Do tej pory pamiętam tę scenę ze szczegółami i gęsią skórką, jaka mi wtedy towarzyszyła.
Jak już kiedyś mówiłem, Perfect Cell to mój ulubiony zły z Dragon Balla, aczkolwiek Imperfect Cell, czyli jego pierwsza forma, to istny horror. Najstraszniejszym momentem z jego udziałem był według mnie atak na mieszkańców miasta, gdzie Cell zaprezentował umiejętność wysysania ludzi. To, jak wbił swój ogon w ciało pewnego faceta i zimnym spojrzeniem kontynuował mord, był dla mnie makabrycznym widokiem. Jednak to nie wszystko. Kiedy Cell transformował się po raz pierwszy, również było strasznie. Jego ciało zaczęło mutować w dosyć odrażający sposób, a dźwięki, jakie z siebie wydawał, mroziły mi krew w żyłach. Potem, na szczęście, było już tylko coraz lepiej.
Duch białej głowy, czy też duch pełni księżyca. Jak można wywnioskować z nazwy, jest to wielka biała głowa przypominająca księżyc. Jednak potworów w Chojraku było dużo, więc co wyróżnia ją na tle pozostałych? Na przykład to, że była to najprawdziwsza ludzka głowa, jedynie lekko zmodyfikowana, co tylko dodawało grozy. Najstraszniejsze w niej były wielkie, czarne, puste oczy. Duch białej głowy pojawił się, kiedy odkrył, że Muriel i Eustachy nie szanują swojej ziemi i nie składają należytej ofiary podczas pełni księżyca. Sprowadził on na nich klątwę w postaci przeróżnych dziwnych i niewyjaśnionych zjawisk, które pojawiły się w domu bohaterów. Obok króla Ramzesa jest on uważany za jedną z najstraszniejszych postaci z uniwersum Chojraka.
Spirit to tajemnicza i zmiennokształtna istota z kreskówki Oban Star Racers. Już od początku był kreowany na tajemniczą i mroczną postać. Klimatu grozy dodawał fakt, że bohaterowie od samego początku obwiniali go za śmierć matki głównej bohaterki. Naprawdę wszystko było w nim przerażające. Wygląd, zachowanie, a także fakt, że nie potrafił mówić. W kreskówce wszyscy ścigali się na własnych ścigaczach. Spirit sam sobie był ścigaczem. Jak wspomniałem, jest zmiennokształtnym, więc na czas wyścigu przybiera formę ścigacza. Posiadał również umiejętność czytania umysłu, co zostało pokazane, kiedy przejrzał wspomnienia głównej bohaterki. I to był bardzo ważny moment, jeśli chodzi o postrzeganie Spirita, ale nie będę spoilerować. Mimo wszystko Spirit jest bardzo creepy. I na dzisiaj to już wszystko, aczkolwiek pewnie kilka osób zapyta, ale Fuzionek, a gdzie jest Buka? No nie wiem, może na przykład u Marco? Dlatego wpadajcie na kanał Marco Kubisia, gdzie znajdziecie drugą część materiału, oczywiście z moim udziałem. Link będzie na końcu i w opisie, dlatego nie ma się czego bać. Chyba że króla Ramzesa.
Oddajcie.
Nawiedzą cię w domu trzy ptaki, jedna gorsza od drugiej.